Zastanów się, dlaczego rodzice wysyłają dzieci do szkoły językowej. Odpowiedź wydaje się prosta: żeby nauczyły się języka, miały lepsze stopnie w szkole, aby nadrobiły zaległości. Tak, język jest ważny, ale to jednak tylko narzędzie. Narzędzie niezbędne we współczesnym świecie. Ale czy nie chodzi o coś więcej? Tak naprawdę rodzice chcą, aby ich dziecko miało lepszy start w dorosłość. Chcą, by za 8, 10 czy 12 lat potrafiło odnaleźć się w nowej rzeczywistości, żeby umiało stawić czoła wyzwaniom i z pewnością siebie budowało własną przyszłość. Wyobraź sobie swoje dziecko w przyszłości, na przykład w roku 2027. Nie wiemy, jak będzie wtedy wyglądał świat, ale badacze starają się to przewidzieć. Na pewno komunikacja jeszcze bardziej się zglobalizuje. Wymiana informacji, pozyskiwanie wiedzy, świadczenie usług przeniosą się do wirtualnych sieci. Znikną dotychczasowe, a powstaną nowe zawody. Roboty zastąpią człowieka w wielu dziedzinach przemysłu i usług. Skoro wiele czynności wykonają za nas maszyny, na rynku pracy poszukiwane będą osoby wyróżniające się wysokim poziomem human skills. Współczesna nazwa to umiejętności XXI wieku. Współpraca między ludźmi różnych narodowości i kultur stanie się powszechna, a umiejętność radzenia sobie w takim środowisku niezbędna. Wybierając szkołę językową, zadbaj o to, żeby Twoje dziecko uczyło się nie tylko języka angielskiego. Nowoczesna edukacja językowa to połączenie nauki języka obcego z poszerzaniem wiedzy o świecie, zdobywaniem dodatkowych kompetencji oraz zaszczepianiem wartości. Szkoła językowa, która realizuje program National Geographic Learning, pomoże przygotować Twoje dziecko do lepszego startu w dorosłość.